100 lat w tym roku.
100 lat, tak. Okrągła rocznica, piękna rocznica, jubileuszowa rocznica. Widzicie Państwo, też mamy wystawę, którą przygotowaliśmy nie tylko dla mieszkańców Szczecina, ale także dla mieszkańców okolic. Przedstawiamy w niej historię Polskiego Czerwonego Krzyża, ale bardziej skoncentrowaliśmy się na działalności Polskiego Czerwonego Krzyża na Pomorzu Zachodnim.
A jak pomagacie ludziom? Jak pani pomaga ludziom?
My pomagamy na różne sposoby.
Na przykład, konkretnie.
Mamy punkt socjalny, mamy łaźnię, mamy wesołą chatkę, która skupia dzieci, pomagamy im w nauce, pomagamy małym dzieciom. Mamy pierwszą pomoc, mamy pielęgniarki, które opiekują się starszymi osobami w domu.
Mhm. Po co dzisiaj warto tutaj przyjść?
Po to, żeby zobaczyć, że mamy wspaniałą młodzież, która potrafi udzielać pierwszej pomocy i po to, że my jako Czerwony Krzyż promujemy zdrowy styl życia.
I można się, rozumiem, też zapisać do was, tak?
Bardzo chętnie wszystkich przyjmujemy z otwartymi ramionami i wolontariuszy. Zawsze chętnie współpracujemy ze szkołami i namawiamy do zakładania szkolnych kół pck.
Ma jakieś urazy?
No, nie ma urazy.
Dobra, to rozmawiajcie i patrzcie, czy rana nie przecieka.
Musicie pytać, pytałyście, jak się czuje, czy nie boli, ale na przykład obcięte paluchy, leci krew, a jak się oddycha, czy nie jest słabo, prawda? Takich pytań nie było i dlatego jest jeden, a komfort termiczny przykryta po samą szyję bardzo ładnie. Także na 10 punktów 6.
Pod wpływem stresu to mogło tam się coś zapomnieć, ale no nie było najciężej.
To wszystko jest trudne.
To jest w sumie moja pasja i na to też poszłam w sumie na profil taki w liceum, bo uczestniczę w tych takich zawodach już parę lat i no dlatego jestem tutaj teraz.
Ja się zaraziłam pasją od brata, no i tak poleciało i pasja, no to jestem.